Chmury ciężko wisiały nad stolicą Polski, jakby samo niebo było w żałobie. Tego zimnego i cichego poranka w Warszawie zegary zdawały się zwalniać. Wiatry, wcześniej typowe dla tej pory roku, teraz brzmiały jak szepty czegoś większego, czegoś nadprzyrodzonego. To, co miało się wydarzyć, wymykało się logice, nauce i ludzkiemu zrozumieniu. Ale dla tych, którzy znają Pismo Święte, to było więcej niż tragedia. To był znak, ostrzeżenie. Wszystko zaczęło się kilka dni wcześniej, od dziwnych doniesień, które rozprzestrzeniły się w internecie i lokalnych wiadomościach. Mieszkańcy centrum zaczęli słyszeć głęboki dźwięk dochodzący z podziemi, rodzaj stłumionej trąby, który wielu porównywało do dźwięku opisanego w fragmentach Apokalipsy. Niektórzy mówili, że to tylko zakłócenia w sieciach. Inni sądzili, że chodzi o niewłaściwie ogłoszone prace podziemne. Ale starsi, zwłaszcza ci, którzy zachowywali starą, niemal zapomnianą wiarę, zadrżeli. Wiedzieli, to był zwiastun. I nie trzeba było długo czekać, by tragedia wybuchła. Nad Pałacem Kultury i Nauki, jednym z najbardziej ikonicznych budynków miasta, zauważono błysk. Świadkowie mówili, że snop światła przeciął niebo i uderzył w wierzchołek wieży, po czym fala uderzeniowa wstrząsnęła całymi budynkami. Szyby eksplodowały, alarmy się uruchomiły, a chaos rozprzestrzenił się na ulicach. Ale to nie był atak militarny. To nie był wypadek techniczny. Żaden radar, satelita ani służby bezpieczeństwa nie potrafiły tego wyjaśnić. To jakby sama natura lub coś poza nią postanowiła interweniować. Kiedy ekipy ratunkowe dotarły na miejsce, znalazły coś jeszcze bardziej przerażającego. Statua pogańskiej bogini zdobiąca szczyt wieży była pęknięta. Jej głowa zniszczona. Symbol, który przez dekady pozostawał nienaruszony, teraz wyglądał, jakby został obalony niewidzialną ręką. To wywołało głęboką ciszę wśród tych, którzy to widzieli. To nie była tylko destrukcja, to była wiadomość. Podczas gdy ulice były ewakuowane, a międzynarodowe media relacjonowały wydarzenie, miało się wydarzyć coś jeszcze bardziej zaskakującego. Na brzegach Wisły, w pobliżu historycznej dzielnicy Pragi, ziemia pękła i odsłoniła starożytny napis wyryty w kamieniu.
Natychmiast wezwano archeologów i lingwistów. Tekst w archaicznym hebrajskim zawierał imię JHWH, święte tetragrama, oraz słowa powiedziałem i spełnię, Warszawa upadnie, aby ziemia zadrżała. Ten napis wstrząsnął całym krajem. Jak coś tak starożytnego mogło pojawić się teraz, dokładnie w tym momencie? Jak mogło zawierać przesłanie, które wydawało się tak aktualne, tak skierowane do tego konkretnego wydarzenia? Wtedy uczeni zaczęli szukać biblijnych odniesień, które mogłyby wyjaśnić to, co się stało. Wielu zwróciło się do księgi proroka Sofoniasza, rozdział 1, gdzie skazano, że bliski jest wielki dzień Pana, bliski i bardzo szybko nadchodzi. Gorzki jest głos dnia Pana, tam krzyczy mocarz. Inni porównywali to z proroctwami Daniela i znakami zapowiedzianymi przez Jezusa w Ewangelii Mateusza, rozdział 24. Ortodoksyjny rabin z Jerozolimy, widząc obrazy w telewizji, oświadczył na żywo: to nie jest zwykła katastrofa, to jest dzwonek alarmowy. Bóg przemawia, wzywa narody z powrotem do bojaźni. Polska ze swoją przeszłością chwały i cierpienia została po raz kolejny wybrana jako scena objawienia. Tymczasem mieszkańcy donosili o dziwnych zjawiskach na niebie. Na chwilę zauważono dwa słońca na horyzoncie. Niebieskie światło przemknęło nad katedrą świętego Jana. Ptaki wędrowne nagle zmieniły trasę. Wszystko wydawało się nie w porządku, a raczej wszystko wydawało się uporządkowane przez inną siłę. W podziemiach Starego Miasta spontanicznie formowały się grupy modlitewne. Księża, pastorzy i rabini zaczęli się spotykać, mimo różnic doktrynalnych, by spróbować zrozumieć, co Bóg komunikuje. Starsza kobieta o imieniu Elżbieta została przesłuchana przez lokalny kanał. Drżała, trzymając Biblię w rękach, i mówiła ze łzami w oczach: Śniło mi się to 32 lata temu. W moim śnie Warszawa była wstrząśnięta światłem, które płonęło, nie niszcząc. I wtedy usłyszałam, to jest pierwsza pieczęć. Myślałam, że oszalałam, ale teraz, teraz wiem, że to było prawdziwe. Jej wypowiedź stała się wiralna. Miliony obejrzały film. Wielu się śmiało, ale inni zaczęli relacjonować podobne sny. Prości ludzie z różnych części Polski, a nawet Europy, zaczęli mówić, że od początku roku miewali wizje i przeczucia. Coś się formowało, coś nadchodziło. Rząd polski pod presją społeczeństwa powołał specjalną komisję do zbadania zjawiska, ale za kulisami źródła donosiły o panice. Wewnętrzne dokumenty wskazywały, że w dniach poprzedzających tragedię czujniki sejsmiczne wykryły nietypową aktywność w ziemi pod Warszawą.
Ale nie było naukowego wyjaśnienia. Co więcej, satelity amerykańskie zarejestrowały zmianę elektromagnetyczną nad miastem tuż przed błyskiem. To jakby czasoprzestrzeń została lekko zakrzywiona, według wstępnego raportu Europejskiej Agencji Kosmicznej. Podczas gdy fakty się gromadziły, pytanie, które wisiało w powietrzu, brzmiało: dlaczego Warszawa? Dlaczego teraz? I przede wszystkim, co to oznacza dla świata? Niektórzy międzynarodowi liderzy religijni zaczęli łączyć kropki. Brazylijski pastor, znany z apokaliptycznych interpretacji, stwierdził na swoim kanale: żyjemy w czasie otwierania pieczęci. Każda katastrofa, każde niewyjaśnione zjawisko to wezwanie do nawrócenia. To, co wydarzyło się w Polsce, to dopiero początek. Pan się zbliża. Oczyszcza ziemię ogniem i światłem. W Krakowie spontaniczna procesja wyprowadziła tysiące ludzi na ulicę. Młodzi nieśli krzyże, starsi głośno śpiewali psalmy. Naród ogarnął duch czci i bojaźni. Kościoły znów się zapełniły. Ludzie zaczęli pościć. Całe rodziny płakały, prosząc o miłosierdzie dla swojej ziemi. Ale byli też tacy, którzy nie chcieli słuchać. Nazywali to zbiegiem okoliczności, religijnym przesadzeniem, zbiorową histerią. Napięcie rosło, nawet wśród przyjaciół i krewnych. To, co powinno łączyć, zaczęło dzielić. I ta podział też jest zapisany w piśmie. Miłość wielu oziębnie i będzie podział nawet w domach. Ale wszyscy zdawali się czuć. Nawet ci, którzy nie wierzyli, czas przyspieszał. Coś niewidzialnego naciskało na rzeczywistość. Proroctwo rozwijało się na oczach świata, a ci, którzy mieli uszy do słuchania, wiedzieli. To nie był koniec. To był początek czegoś większego. Następnego ranka słońce wzeszło nad Warszawą w dziwny sposób. Jego światło wydawało się bardziej matowe, niemal szare. Klimat był ciężki, jakby coś niewidzialnego unosiło się nad starymi dachami miasta. Cisza była niekomfortowa, a nawet ptaki zdawały się zniknąć. Wielu mieszkańców rozpoczęło dzień modlitwą. Inni, w stanie całkowitej negacji, próbowali kontynuować swoje rutyny, jakby nic się nie stało. Ale ignorowanie znaków nie było już możliwe. Międzynarodowe media eksplodowały nagłówkami. Tajemnica w Warszawie, boski błysk, znak proroczy czy zjawisko naturalne. Czy Bóg przemawia do Polski? Naukowcy, teolodzy i politycy dawali sprzeczne wywiady, próbując wyjaśnić lub ukryć źródło wydarzeń. Ale ulice znały prawdę. Ludność, zwłaszcza starsi, prości, zapomniani, wiedzieli, Bóg przemawiał i nie szeptał. Rabin z Lublina oświadczył na nadzwyczajnym spotkaniu z innymi liderami religijnymi.
Warszawa została wybrana ze względu na swoją przeszłość bólu i oporu, ale także dlatego, że w niej koncentruje się starożytna duchowa blizna. Coś zostało dotknięte, coś zostało aktywowane. Jego słowa przestraszyły niektórych, ale przyniosły dziwną pociechę innym. To jakby świat w końcu został skonfrontowany z tym, co tak długo negował. Niewidzialne istnieje i ono się porusza. W kolejnych dniach pojawiły się kolejne znaki. W Krakowie czarny deszcz spadł na dachy starej żydowskiej dzielnicy. Był jak popiół, ale bez zapachu. Naukowcy przeanalizowali substancję i nie potrafili ustalić jej pochodzenia. Tej samej nocy mieszkańcy donosili o widoku świetlistej postaci przelatującej nad wzgórzem wawelskim, gdzie spoczywają dawni królowie Polski. Niektórzy wierzyli, że widzieli anioła, inni płonący miecz, a jeszcze inni człowieka z oczami jak ogień. Wszystkie te opisy zgadzały się z wizjami opisanymi w Księdze Apokalipsy, rozdział 1. Tymczasem w Warszawie szpitale zaczęły zgłaszać coś jeszcze bardziej przerażającego. Dziesiątki ludzi zgłaszało się z dziwnymi objawami, ale nie fizycznymi, duchowymi. Krzyki, konwulsje, wizje, słowa w starożytnych językach. Lekarz opisał, że kobieta, którą przyjmował, chwyciła jego rękę i wyszeptała po aramejsku coś, co później przetłumaczono jako „przychodzi z obłokami i każde oko go zobaczy”. Nigdy nie uczyła się starożytnych języków. Gdy zapytano ją, co widziała, kobieta tylko płakała. Księża zaczęli odprawiać modlitwy o uwolnienie przed drzwiami szpitali. Kościoły przedłużyły czuwania na 24 godziny. Miasto ogarnął strach. Ale ten strach nie był zwykłym lękiem. To była cześć, to jakby obecność zamieszkiwała każdą ulicę, każdy plac i czekała, obserwowała. W jednej z najbiedniejszych dzielnic miasta dziewczynka o imieniu Zofia, mająca zaledwie 10 lat, zniknęła na 3 godziny. Gdy ją odnaleziono, siedziała samotnie w opuszczonej kaplicy. Jej oczy wydawały się szkliste, ale twarz wyrażała pokój. Gdy zapytano, gdzie była, odpowiedziała spokojnie: „On zabrał mnie do muru, gdzie przechowywane są pieczęcie. Widziałam baranka, a on płakał”. Nikt nie wiedział, jak zareagować. Tego samego dnia nowa szczelina pojawiła się na brzegu Wisły, odsłaniając kolejny blok kamienia z hebrajskim napisem. Tym razem jedna fraza: „Sprawiedliwy z wiary żyć będzie”.
Co ciekawe, była to ta sama fraza, której użył Marcin Luter, rozpoczynając reformację protestancką, ruch, który miał silne korzenie w Europie Wschodniej. Po raz kolejny przesłanie było jasne. Bóg wzywał nie do zamieszania, ale do nawrócenia. I wtedy kościoły zaczęły się jednoczyć. Katolicy, prawosławni, protestanci, Żydzi mesjanistyczni zaczęli modlić się razem na placach. Katedry się zapełniły. Zaczęto zgłaszać cuda. Człowiek głuchy od urodzenia powiedział, że usłyszał dźwięk z nieba, który go natychmiast uzdrowił. Kobieta z rakiem w terminalnym stadium została uznana za zdrową po dotknięciu Biblii zakopanej podczas okupacji nazistowskiej. Przebudzenie zaczynało się rodzić, ale nie bez oporu. Grupy ateistów organizowały manifestacje. Niektórzy kpili w mediach społecznościowych. Grupa młodych ludzi nagrywała filmy, wyśmiewając znaki, naśladując krzyki opętania dochodzące ze szpitali. Jeden z nich, Marek, lat 22, zniknął 3 dni później. Jego ciało odnaleziono w parku z wyrazem przerażenia na twarzy i jednym słowem napisanym krwią na ścianie – miłosierdzie. Ekspertyza nie potrafiła zidentyfikować krwi jako ludzkiej. Sprawa została zatuszowana. Tymczasem światowi liderzy zaczęli zajmować stanowisko. Watykan wysłał specjalną komisję do Warszawy. Izrael zaoferował pomoc w tłumaczeniu nowo odkrytych napisów. Prezydent Polski ogłosił narodowy post i wezwał do modlitwy za naród. To jakby tragedia przełamała coś znacznie większego niż struktura miasta, przełamała zasłonę oddzielającą widzialne od niewidzialnego. A potem, w wyjątkowo ciemną noc, wydarzyło się coś bezprecedensowego. O 3:33 nad ranem wszystkie kamery bezpieczeństwa w mieście uchwyciły gigantyczny cień poruszający się powoli między budynkami. Nie miał określonego kształtu, ale jego kontury wydawały się ludzkie, choć większe niż jakakolwiek struktura. Elektryczność zawiodła na 3 minuty w całym centrum. Gdy światło wróciło, grupa mnichów karmelitów, modlących się na szczycie góry Świętej Anny, przysięgła, że widziała płonącą postać stojącą przed rzeką i przemówiła, niesłyszalnymi słowami, ale wrażeniem w sercu: przygotujcie drogę. Nagranie tego zjawiska zostało usunięte z internetu kilka godzin później, ale tysiące już je widziały. To było prawdziwe i przerażające. Klimat całkowicie się zmienił. Na polach wokół Warszawy zaczęły pojawiać się błyskawice bez deszczu. Na niebie pojawiły się świetlne kręgi. Ptaki wróciły, ale teraz latały w dziwnych wzorach, jakby rysowały litery lub symbole. Dzieci zaczęły mieć identyczne sny, opisując człowieka z ranami na rękach idącego ulicami miasta.
Gdy pokazywano im obrazy Jezusa, wskazywały i mówiły: to On. Polska płonęła duchowym ogniem, a świat patrzył. Niektóre narody zaczęły zgłaszać podobne zjawiska. W Rzymie posąg Marii miał płakać krwawymi łzami. W Jerozolimie rabini donosili o wizji Eliasza przy ścianie płaczu. Planeta była wstrząsana. Wezwanie było globalne, ale pochodnia zaczęła się w Warszawie. Lud podzielony między bojaźń a wiarę zaczął zadawać jedno pytanie. Czy to koniec? Ale odpowiedź nie przychodziła z datami ani harmonogramami. Przychodziła jako szept powtarzany wszędzie, w snach, wizjach, grzmotach, a nawet w wiatrach. On nadchodzi. I dla tych, którzy mają oczy, by widzieć i uszy, by słyszeć, przygotowanie nie jest opcją, jest pilnością, ponieważ boska wizyta już się rozpoczęła, a ci, którzy się nie przygotują, zostaną zaskoczeni. Warszawa nie była tylko sceną, była ostrzeżeniem, sanktuarium i syreną. Bóg wciąż mówi, wciąż interweniuje, wciąż wzywa. Świat może kpić, odwracać wzrok, tłumaczyć teoriami, ale ci, którzy czują, wiedzą, coś się zmieniło. Zasłona niewidzialnego uniosła się na chwilę, ujawniając, że On jest u drzwi. Nie ma już czasu na debaty. To czas na nawrócenie, modlitwę i czuwanie. Ponieważ ten sam głos, który szeptał do dziewczynki Zofii, który wstrząsnął niebiosami nad Wisłą, teraz rozbrzmiewa dla całego świata. A ty, słuchaczu, jesteś gotowy? Bo On nadchodzi.